Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Z wędką nad wodę w Polskę i świat. Dzisiaj znajdujemy się na jeziorze Kamionki, gdzie będziemy próbowali łowić ryby metodą oczywiście podlodową. Będziemy je łowili na bałałajki. Jezioro Kamionki, dosyć głębokie jezioro, bardzo czysta woda. Niedaleko Torunia, przepięknego miasta w Polsce. Ja dzisiaj wybrałem się specjalnie na to jezioro, dlatego że tu, gdzie będę łowił, jest około ośmiu do siedmiu metrów. Jest to dosyć duża głębokość. A z tego względu, że chcę potrenować łowienie płotek właśnie na takich dużych głębokościach. Przyda mi się to w łowieniu i na zawodach, a tym bardziej, że w tym roku nie byłem zbyt często na rybach, jeżeli chodzi o łowienie na lodzie. Dlatego dzisiaj postanowiłem, że będziemy łowili właśnie tu, ponieważ jest to niedaleko, blisko Torunia, no i są fajne ryby, fajne płotki, które mam nadzieję, że dzisiaj w odcinku pokażemy. Jeżeli chodzi o zanętę, którą przygotowałem sobie na e, takie wędkowanie, na taką głęboką wodę. trzy, e, trzy do jednego, e, głównie ziemia bełchatowska e, z zanętą spożywczą. Zanęta spożywcza płotkowa e, o małej frakcji, natomiast ja jeszcze dwa razy ją przemieliłem, żeby miała jeszcze drobniejszą e, frakcję. Często tak robią wędkarze na zawodach, aby ta zanęta była po prostu pyłkiem, żeby te ryby się nie najadały, ale żeby po prostu wchodziły w tą zanętę i żebyśmy je w miarę czasowo wyławiali i zdobywali punkty. Oczywiście dodałem troszeczkę do zanęty Jokersa, co jest bardzo ważne, ponieważ robak jest najważniejszy w tej zanęcie. Zanęta świeża, to też jest bardzo istotne. Wędki, które przygotowałem na dzisiejsze wędkowanie, oczywiście bałałajki. Wymiar takiej wędki trzydzieści centymetrów. Jeżeli chodzi o żyłkę główną, to jest zero zero siedem, w zupełności nam wystarczy, jest to dosyć cienka żyłka na takiej głębokości, na szybkie łowienie. Mam nadzieję, że też mogą być przyłowy dużych okoni tutaj akurat w tym miejscu, gdzie jesteśmy. Tu jest taki spad, ja już tu łowiłem kilka lat temu. Przy około siedmiu metrów od brzegu było około pięciu metrów głębokości, natomiast już przy czterdziestu metrach od brzegu było dziewięć osiem metrów głębokości, czyli tak zwany spad. No i w tym spadzie tutaj właśnie w takim zimowisku będziemy próbowali znaleźć tą płoć. Oczywiście będziemy się przesuwali za cypel. Mamy około trzech godzin łowienia. Uważam, że to jest bardzo dużo. Często napływają pytania, dlaczego mam czapeczkę z orłem. E, czy jestem w kadrze narodowej? Nie, nie jestem w kadrze narodowej, po prostu jestem patriotą, pamiętam historię, ponieważ naród bez historii nie może myśleć o swojej przyszłości. I dzięki tym ludziom, którzy walczyli właśnie o tego orła, o tą ziemię, możemy dzisiaj spokojnie tutaj na przykład na tym jeziorze łowić ryby, albo nad naszym polskim morzem łowić dorsze, czy zwiedzać przepiękne tereny Polski, góry, a historię mamy bardzo bogatą. Musimy o tym pamiętać, no i dzięki tym ludziom możemy sobie dzisiaj tutaj akurat na tym jeziorze łowić i mówić językiem polskim. Ja się czuję patriotą i dumny jestem z tego, że jestem Polakiem. Wracając do wędkowania. Jeżeli y, łowimy w minusowej temperaturze, minus siedem, minus osiem stopni i łowimy na bałałajki, szczególnie na zawodach, to bardzo ważnym elementem jest to, aby ustawić się plecami do wiatru. Z tego względu, że mamy łatwiej e, wyciągać żyłkę, łatwiej ją układać, ale bardzo ważnym elementem też, co ja zauważyłem, jest to, aby nie robić czegoś takiego. Czyli nie rzucać sobie e, frakcji kawałków lodu e, tutaj wywierconego, e, tutaj zaraz, gdzie będziemy odkładali żyłkę, z tego względu, że to zamarznie i później ta żyłka wchodzi nam w te kawałki lodu, no i często jest tak, że przy szybkim łowieniu zrywamy zestaw. Dlatego najlepiej gdzieś z boku ten lód wybrać, wtedy jest dużo łatwiej, dużo optymalniej. Jeżeli chodzi o dzisiejsze wędkowanie, będziemy łowili głęboko, dlatego przygotowałem sobie dwa podajniki. Najzwyczajniejszy podajnik, który jest dostępny praktycznie wszędzie, bardzo duży z tego względu, że dzisiaj będę stosował troszeczkę więcej zanęty. No i będę robił kulki, które będę w pół wody wyrzucał, w pół wody albo przy dnie stawiał na takich dużych głębokościach. Z tego względu, że jeżeli wrzucimy kulkę na takiej dużej głębokości, będziemy chcieli łowić miejscowo i jak najwięcej płotek, a będzie ich na przykład mało w danym miejscu, czy nie będą na żerowaniu, to gdzieś tam ta kulka nam spadnie troszeczkę dalej. Chcemy centralnie łowić tutaj, gdzie będziemy nęcili, dlatego taki podajnik będzie dobrym wyjściem. Oczywiście na dobre żerowanie ryb. Natomiast ten podajnik jest dużo mniejszy, dużo cięższy, to jest wyczynowy podajnik. Tego akurat dostałem chyba od Darka Jankowskiego, którego serdecznie pozdrawiam. To podajnik jest i do Jokersa, i do delikatnej ilości zanęty, z tego względu, że no wiadomo, na zawodach nie potrzebujemy aż tak dużo nęcić. Ważne są ryby, które dają nam punkty i to jest najważniejsze. Jeżeli chodzi o zanętnik, może pokażę, o, może pokażę jak działa. No i w ten sposób już jest otwarty. Akurat tu przerobiłem sobie wędkę podlodową, po prostu uciąłem szczytówkę. No i mam takie dwa zanętniki, które są zawsze ze mną, towarzyszą mi w razie potrzeby. No dzisiaj oczywiście rekreacyjnie, ale nastawiamy się na płotki, dlatego będę starał się łowić je na dużych głębokościach. Nie chcę ich nałowić na małych głębokościach, bo pewnie też by były, ale chcę je łowić po prostu na dużych głębokościach. Trzeba sobie stawiać cały czas wyzwania, aby łowić coraz lepiej, coraz lepiej technicznie. Wiadomo, że bałałajka nie jest to łatwą, nie jest łatwą metodą, szczególnie podczas wiatru, podczas mrozu, ponieważ te ręce są E, takie zgrabiałe, jak ja to mówię oczywiście. Natomiast y, bardzo istotne jest łowienie y, tą metodą na zawodach, no i uważam, że to jest najlepsza metoda, jeżeli chodzi o łowienie na Mistrzostwach Polski, czy Mistrzostwach Koła, czy Mistrzostwach Okręgu, czy Mistrzostwach Świata. No wszyscy łowią na tą metodę y, bałajkami. Nieraz to obserwowaliśmy na moich odcinkach programu Z wędką nad wodę. Także no mam nadzieję, że dzisiaj uda nam się złowić kilka płotek, pokazać się do kamery. No a cóż, najważniejsze jest to, że jesteśmy tu nad przepiękną wodą, że mamy czas, aby tu przyjechać, że możemy spędzić ten czas. Jak widzimy za moimi plecami kilku wędkarzy już łowi. Mają nawet sobie porobili takie namiociki z, z folii i zbitych desek. To jest bardzo ciekawe. To wędkarstwo w Polsce się cały czas rozwija. No i super. Wielokrotnie widziałem wędkarzy, którzy podchodzili do mnie, gratulowali nam fajnego programu. No ja nie mogę powiedzieć, że jest fajny, ponieważ no, muszę być obiektywny. No, czasami chciałbym, żeby było coś lepiej, ale się nie da. No, jesteśmy tu dzisiaj na rybach, mamy trzy godziny, co się uda złowić, to się uda złowić. Po prostu staram się pokazać realne warunki polskiego łowienia, a nie wymyślone historie, wymyślone rzeczy, że nie wiem, będę tu łowił zaraz garbusy po trzydzieści sztuk, takich po czterdzieści dwa centymetry. Okonie oczywiście. Oczywiście czasami tak jest, ale bardzo rzadko. Natomiast dzisiaj będziemy łowili głównie płotkę. No i pozdrawiam wszystkich wędkarzy nie tylko w Polsce, ale i poza granicami naszego kraju, e, którzy, mam nadzieję, niebawem albo już wybrali się na ryby, łowiąc na lodzie. No i zaczynamy szukać miejsc, wiercić dziury. Yy, fajnie i polecam wszystkim popatrzeć czasami na wędkarzy, którzy siedzą już na rybach, na zbiorniku, bo akurat na tym zbiorniku w tym roku jestem pierwszy raz. Czy łowią jakieś płotki? Jeżeli łowią jakieś płotki, widziałem, że tutaj wędkarz złowił jakieś płoteczki, także tu w okolicach gdzieś się powiercę, zanęcę sobie dziury, bo wiem, że tutaj ryby mogą być. A później przeniesiemy się za cypel i tam poszukamy tych miejsc. Przechodzę do wiercenia otworów. Jak widzimy, tutaj były już jakieś wiercone otwory, dlatego tutaj wywiercimy sobie jeden otwór. Dzisiaj lód jest bardzo bezpieczny, ma około dwudziestu pięciu centymetrów, to jest naprawdę bezpieczny lód, możemy spokojnie tutaj chodzić. Wiatr wieje mi teraz w twarz, z tego względu, że tak się ustawiłem ze względu na kamerę, ponieważ jak się ustawimy pod wiatr, to na obiektyw spadają krople deszczu, a nie chcielibyśmy, żeby coś się stało z kamerami, dlatego teraz wyrzucę lód akurat w tą stronę, ponieważ będę od tej strony łowił w tym otworze akurat.
Możemy wsypać troszeczkę luźnej zanęty. O. No i tak mamy gotowy podajnik. Delikatnie, ponieważ on ma ten podajnik takie dziurki, niech się napełni wodą. O właśnie, w ten sposób. No i spuszczamy powolutku. Widzicie Państwo, jest tu dosyć głęboko. Dlatego podajnik jest niezbędny. No i delikatnie do góry. No i tak. Otwór teoretycznie jest już zanęcony. W drugim natomiast otworze, który wywierciłem zaraz obok, podamy zanętę, ale z tego podajnika dużo mniej, delikatniej. Zobaczymy, czy te ryby też będą. Ponieważ no, wybierając się na ryby, tak naprawdę nie wiemy, czy te ryby biorą, czy nie biorą, czy są aktywne, czy nie są aktywne. Jeżeli posypiemy grubo zanęty, <coughs> to te ryby po prostu się najedzą. Te, które będą nam chciały na przykład wziąć. A tutaj zrobimy dużo, podamy dużo mniej zanęty i zobaczymy, jakie będą rezultaty. Jeżeli ryby będą reagowały i będą agresywnie brały, wtedy będziemy mogli spokojnie donęcać dosyć dużą ilością zanęty, aby je utrzymać w łowisku. Oczywiście płoteczka, pierwsza rybka, płoteczka. O to nam dzisiaj chodzi, o te ryby. Super.
Woda cztery metry, trzy metry, spokojnie możemy z góry delikatnie ziemię z jokersem taką zbitą podawać. I wydaje mi się, że spokojnie ta ryba będzie cały czas w tym miejscu. Ważna by była cały czas ściana zanętowa, taka smuga, w której te ryby będą się ustawiały, a my będziemy je spokojnie odławiali. Bo nie sposób jest i niełatwo, yy, to znaczy inaczej, prosto jest zwabić rybę yy, w zanętę, ale trudniej ją utrzymać, a to jest najważniejsze, ponieważ no wiadomo, zawody trwają kilka godzin. Dobra, mamy wywierconych kilka otworów. Yy, skupię się teraz na łowieniu. Wrócę do poprzednich, które wcześniej wywierciłem. Wywierciłem około dziewięciu otworów akurat tutaj w tej zatoce. Jeżeli będą ryby, zostaniemy. Jeżeli nie będzie tych ryb, będziemy szukać ich ee, troszeczkę dalej za cyplem. Wiem, że brały tu też bardzo dużo okonie, natomiast nie mamy dzisiaj czasu na to, aby chodzić, szukać tych okoni. Poza tym wiertło, które mam, to jest akurat optymalne, to jest trzynastka, ale uważam, że duże mniejsze, dużo mniejsze wiertło nie przeszkadzałoby w łowieniu płotek. Mam ze sobą wiertło sto trzydzieści milimetrowe. Jest to optymalne wiertło dla każdego wędkarza, który po prostu idzie sobie tak o tak na ryby, komfortowo chce sobie połowić leszczy, okoni, płotek. Natomiast jeżeli chodzi o wyczyn, polecam dużo mniejsze wiertła, ponieważ musimy być bardzo, musimy szybko wiercić otwory, ponieważ inni zawodnicy nie mogą nas wyprzedzić. Musimy być jak najszybsi i z tego względu mniejsze wiertło po, pozwala nam komfortowo szybciej wiercić otwór. To jest też bardzo istotne, ale na takie wędkowanie jak dzisiaj ta trzynastka jest w zupełności wystarczająca. Nie ma czego szukać więcej. Zresztą staram się pokazywać Państwu prostotę wędkarstwa. Nie ekstremalne wędkarstwo, ale prostotę wędkarstwa, które uwielbiam, które bardzo lubię, które no sprawia mi niesamowitą przyjemność, radość i wielu wędkarzom w Polsce i cieszę się, że, że są wędkarze i coraz więcej tych wędkarzy w Polsce jest. Coraz więcej ludzi chce odpocząć od tego hałasu, chce po prostu poczuć, posłuchać tego spokoju. To jest chyba najważniejsze.
Wpuściłem mormyszkę. Pamiętaj, mamy penetrować całą głębokość łowiska. Z tego względu, że, że, że ryby mogą być na przykład metr pod lodem albo dwa metry pod lodem w toni. Szczególnie biała ryba, czyli płotka. Możemy sobie doszlifować w domu wcześniej kiwak, żeby był delikatniejszy i optymalny do tego, jak łowimy. No i próbujemy zatrzymać, możemy trochę pomiziać i opuszczamy. Brania często na, na, następują, jeżeli chodzi o płotkę, po prostu wyprostowaniem mm, kiwaka. I szczególnie dwadzieścia, piętnaście, dziesięć centymetrów nad dnem. Czasami jest tak, że są przy dnie. No i kolejna płoteczka. Chodź tu. Takie płoteczki dzisiaj. No ale o to nam chodziło. O takie ryby, aby je dzisiaj łowić. I zmieniajcie kolory mormyszek, wielkość mormyszek.
Podsumowując dzisiejszy odcinek, trochę tych płotek złowiliśmy. Jeżeli chodzi o zanętę, sprawdziła nam się. I robiliśmy w ten sposób, że robiłem w ten sposób, że e, troszeczkę zanęty podawałem w podajniku oczywiście, ale w pół wody. E, nie dobijałem do samego dna, z tego względu, że tam, gdzie dobijałem do samego dna, po prostu tych brań nie było. Tak jakby te ryby, nie wiem, czy reagowały negatywnie na ten dzwonek i po prostu bały się tego i się wystraszyły i może po jakimś dłuższym czasie pewnie by tam były ryby, ale od razu ich nie było, dlatego w pół wody tą zanętę wysypywałem z podajnika. No i ryby były. Zrobiłem około trzydziestu otworów w różnych miejscach, ale głównie na głębokiej wodzie. Tu akurat łowię na bardzo lekką wędkę. Jeżeli chodzi o łowienie płotek, w zupełności nam wystarczy. Również okoni, tylko wtedy musiał mieć inny kiwak, inną grubość żyłki, mormyszkę okoniową i byśmy musieli troszeczkę więcej biegać niż dzisiaj za tym okoniem. No i oczywiście wiertło byśmy musieli mieć świder o, miejsce, o mniejszej średnicy, żeby, żeby się nie spocić. Ale ryby dopisały, uśmiechy na twarzy są. Także wracamy do domu.